Dobry wieczór Państwu. Ja jestem Alex i witam w kolejnym odcinku SimModel Special Edition. W tym programie nasi uczestnicy podzieleni są na 6 drużyn. W poprzednim odcinku nasi uczestnicy zaprezentowali stylizacje rockowe. Powitajmy naszych kapitanów drużyn i poznajmy wyniki. W tabeli indywidualnej nadal prowadzi Małgorzata Jarzębińska, natomiast w tabeli drużynowej szczytuje drużyna Eleni. Przenieśmy się w nieco oficjalne klimaty, bo przed nami kolejna kategoria stylizacji, jaką jest strój na bal.
Poznaliśmy wszystkie stylizacje balowe. Wszystkie stroje na pewno zapadną w mojej pamięci na długo. Jeśli wy tak samo chcecie je zapamiętać, to zobaczmy wszystkie stylizacje jeszcze raz. Luca Amedeo. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM101. Bethany Blackwood. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM102. Agnieszka Chylińska. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM103. Agnieszka Martinez. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM201. Marek Kowalik. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM202. Ejo Stewart. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM203. Elizabeth Tyler. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM301. Małgorzata Jarzębińska. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM302. Nastia Derkacz. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM303. Deis Costano. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM401.
Andrea Johnmin. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM402. Diana Miron. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM403. Ksenia Łabędź. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM501. Kaylee Smith. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM502. Rafał Klimek. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM503. Zander Upton. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM601. Olga Mazur. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM602. Felicja Sahara. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM603. Myślę, że już wiecie, na kogo głosować, a czas, w którym można głosować, trwa do 7 lutego. Po tym czasie wszystkie spóźnione głosy niestety nie będą brane pod uwagę. Dzisiaj bal, jutro żal. Tak głosi starowieczne przysłowie. Mam nadzieję, że wam nie będzie żal, bo widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku SimModel Special Edition. Życzę Państwu wybornego wieczoru, dobranoc.